Jeśli projektujesz w przestrzeni outdoor, to wideo zmieni Twoje podejście do tkanin. Sunbrella to złoty standard, bo zaczyna się od przędzy, a nie od gotowej rolki materiału. Włókno barwione jest w masie, kolor jest w środku, nie tylko na powierzchni, więc praktycznie nie ma mowy o blaknięciu. Do tego pełna odporność na promieniowanie U V. Materiał zachowuje odcień nawet po wielu sezonach ostrego słońca. sto procent akrylu barwionego w masie daje wysoką stabilność wymiarową i odporność na rozciąganie, przecieranie i pękanie. Wykończenie hydrofobowe sprawia, że woda perełkuje na powierzchni zamiast wsiąkać w głąb. Plamy od kawy czy wina zmywasz wodą z delikatnym detergentem, bez szorowania i bez utraty koloru. Dlatego Sunbrella sprawdza się na tarasach, przy basenach, na jachtach i w hotelach, gdzie tkanina pracuje codziennie. W praktyce jeden dobrze zaprojektowany komplet na Sunbrelli często zastępuje kilka tanich zestawów kupowanych co sezon. Jeśli chcesz, by Twój projekt naprawdę żył latami, sprawdź ofertę na modu kropka pl łamane na tkaniny.